Cześć, jestem Piotrek, jestem tu pierwszy raz. E, ogólnie koncert Mama Selita bardzo fajny, bardzo dobry.
Fajny koncert, było dobrze. No i czekamy na muchy. O, jest mucha.
Oceniam go na sześć z plusem. jedenasty koncert mamy jedenasty koncert Mamy Selity w życiu.
Mama Selita!
Dajcie mi pomyśleć, ponieważ analizuję właśnie jedenaście koncertów i tak, ten, ten był jeden z lepszych. Tak moje w top trzy by się znalazł.
Przemek podczas koncertu mi powiedział, że to był e, teraz był najlepszy koncert w tym roku w Kwadratowej. Mama Selita naprawdę zajebista w tym roku.
I, i grali chyba jak cztery Jamale.
Koncert, koncert V cztery Jamal. Nie, oczywiście koncert był super, bardzo mi się podobało. To jest mój pierwszy koncert, na którym ich byłem i bardzo pozytywnie. Także jak najbardziej do przodu.
Oni byli beznadziejni, bo stali z tyłu, a my poszliśmy sobie z Olą do przodu i tam była zajebista energia.
Skakałaś?
Wysoko.
Na koncercie Mamy Selity. Jak zawsze było zajebiście. Zdarłem sobie cały głos, ale było fajnie i warto było zedrzeć ten głos.
No to ja jestem naprawdę bardzo dużą fanką, słucham ich od czterech lat. Byłam nawet na ich koncercie w Czechach, na festiwalu. Uważam, że robią naprawdę duży rozpierdziel i na scenie, na każdym koncercie i jestem bardzo zadowolona. Naprawdę, wielki szacun.
Jesteście z nami! Nie słyszę was!
Mamy Selity nie rozróżniamy na lepsze i gorsze, nam tak...
To mi zgasił kurwa światło.
Będzie wywiad po ciemku.
No. Ej, dobra, robię, czekajcie, zapalę światło. Czemu zgasiłeś?
No bo zaraz zaczynają... U nich jest mega energicznie, więc tak ciężko powiedzieć, czy jakieś kawałki są, wiesz, lepsze, gorsze, tam ciągle jest ogień, więc generalnie od początku do końca koncertu wszyscy myślę, że tam na sto dwadzieścia procent się bawią, więc...
Bardzo, nie, bardzo nam się podobało, super. Igora znamy już od dłuższego czasu, więc zawsze na jego koncercie zawsze jesteśmy bardzo zadowoleni. Także,
Także fajnie, że znowu przyjechali do Trójmiasta i pozdro.
Tak, jestem bardzo zadowolony. Dawno nie graliśmy e, w ogóle koncertów od kilku miesięcy, więc dzisiaj była pierwsza taka skuteczna bomba od e, dłuższego czasu. E, no a tu jesteśmy już trzeci raz, więc znamy miejsce, znamy publikę i zawsze jest zajebiście. No uwolniliśmy dzisiaj demona i dziękujemy ludziom, że przyszli, było naprawdę zajebiście, fajnie nam się grało i super, stay tuned.
Naprawdę czekałem długo na ten koncert tutaj na sam koniec, na sam koniec roku w Kwadratowej zrobiła taki rozpierdziel, e, tyle energii dał ten koncert, naprawdę mam nadzieję, że to starczy na cały dwa tysiące szesnasty rok.
Bo naprawdę było super. I czekamy na kolejny, na kolejny koncert tutaj właśnie w Gdańsku. Jak najprędzej, naprawdę.
Grajcie, bo jesteście świetni, naprawdę.